Zacznę tak może osobiście troszkę. Zanim zacząłem pracować jako trener, byłem kibicem koszykówki, co prawda na południu, ale zawsze derby Trójmiasta to było coś. To było coś i jest to dla mnie ogromne wyróżnienie, że mogłem prowadzić zespół Trefla Sopot w dzisiejszym meczu. Co bardziej mnie cieszy jeszcze to, że wygraliśmy ten mecz. Mecz, jak widzieliście Państwo, nie był łatwy. Asseco zaczęło bardzo, bardzo dobrze. My mieliśmy tylko delikatne problemy z wejściem w zawody. Na szczęście zespołowa gra i dobra zespołowa defensywa sprawiła, że wróciliśmy do tego meczu i po pewnym czasie uzyskaliśmy kontrolę. Cieszę się, że udało się to wygrać. To nie był łatwy mecz. Asseco to jest bardzo niewygodny zespół dla wszystkich. Na zakończenie życzę wszystkim wesołych świąt. Dziękuję.
Dla mnie to już szczególnie wyjątkowe spotkanie. Na pewno jestem mieszkańcem Gdyni, moim klubem jest Trefl Sopot, ale jestem profesjonalistą i dla mnie najważniejsze jest dobro mojej drużyny i starałem się z tego wywiązać jak najlepiej. Jestem szczęśliwy, że po tak dobrym początku drużyny gości byliśmy w stanie wrócić i w zasadzie zbudować przewagę, która pozwoliła nam na zwyciężenie w bardzo ważnym spotkaniu dla naszej drużyny, nie tylko w związku z tym, że są to derby, ale przede wszystkim w perspektywie walki o play-offy i na pewno, jak już trener tutaj wspomniał, drużyna Asseco jest bardzo niewygodnym przeciwnikiem, szczególnie tutaj w Gdyni i na pewno wiele drużyn się o tym przekonało, także tym bardziej się bardzo cieszymy, idziemy do przodu, wyglądamy bardzo dobrze i to jest na duży plus. Dziękuję.
Myślę, że tego meczu nie przegraliśmy tam w drugiej połowie, czy gdzieś tam w okolicach tego rzutu, tylko przegraliśmy go mentalnie w drugiej kwarcie, czy tam nawet w końcówce pierwszej trochę, przy wysokim prowadzeniu. Żeby wygrywać mecze, musimy postawić, rzucić wszystko na boisko, każdą sekundę grać na 100%, a dzisiaj przez 8-9 minut tego zabrakło i Trefl jednak jakościowo jest lepszym zespołem od nas i jeżeli na te 8 minut tracimy koncentrację, Trefl nas dochodzi, robi przewagę, to nie jesteśmy potem w stanie wrócić i niestety tak to wygląda. No, co ja mogę powiedzieć? Szkoda tylko tego, że niektórzy zawodnicy nadal się boją. Mamy pewne utrzymanie. Gramy teraz z teoretycznie słabszymi drużynami, kiedy jak nie teraz. Na treningach wygląda to coraz lepiej, nawet bardzo dobrze. Przychodzi mecz i są jakieś tam nerwy.
Prosta sprawa, jak się chce grać coraz lepiej i w coraz lepszych zespołach, to trzeba ten stres potrafić gdzieś tam schować, bo każdy się stresuje, każdy się czegoś tam boi. Kwestia tego, kto jak potrafi z tym walczyć. Dziękuję.
Dobry wieczór. <clears throat> Szkoda, że nie przełożyło się to na zwycięstwo, to moje przebywanie na boisku, tyle minut. Myślę, że trener tutaj wszystko powiedział. Druga kwarta, gdzie straciliśmy 31 punktów, jest po prostu to niedopuszczalne. Uciekła koncentracja, zaczęliśmy bronić miękko i tutaj jest bardzo duży problem. Później próbowaliśmy, walczyliśmy, można powiedzieć, do końca. Ten mój rzut, gdyby wpadł, byłyby 2 punkty tylko i spotkanie mogłoby się potoczyć inaczej. Końcówka, niestety nie trafiłem. Na pewno nie chcemy przegrać wszystkiego do końca, zostały nam 2 spotkania. Musimy się zmobilizować, skoncentrować i zagrać w tych dwóch spotkaniach tak, jakbyśmy grali naprawdę o życie, a nie przyszli sobie pograć w koszykówkę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
No tak, tylko że sęk w tym, że właśnie wy już teraz tylko przychodzicie na mecze pograć sobie, bo już nie walczycie o nic. Nie macie praktycznie motywacji. No dzisiaj byłaby, powiedzmy, byłaby motywacja, bo to derby, tak? Ale tak poza tym ja się i tak dziwię, że tak dobrze wypadacie, jak na przykład w meczu z Toruniem. No to była rewelacja.
Czyli wydaje mi się, że motywację mamy dużą. Ja z Piotrkiem jesteśmy doświadczonymi zawodnikami. Tak jak powiedziałem, nie chcemy <laughs> przegrywać spotkań z rzędu tylu. A poza tym młodzi zawodnicy to jest ich czas. Teraz mają wyjść i pokazać, że w przyszłym sezonie wyjdą i będą tej drużynie pomagać, więc motywacja powinna być jeszcze większa dla nich. Ja motywację mam, Piotrek nie sądzę, żeby nie miał, więc no, na pewno ta motywacja jest. Nie wiem, dlaczego nam ta koncentracja ucieka, bo tak jak dzisiaj w tej drugiej kwarcie. No tutaj był największy problem w tej drugiej kwarcie, więc mam nadzieję, że następne spotkania zagrałem przez całe 40 minut i kto będzie wchodził na boisko, będzie dawał z siebie po prostu maksa, bo za chwilę się skończy sezon, usiądziemy i każdemu będzie brakować koszykówki, a następny mecz dopiero w październiku, także no, trzeba z tych dwóch spotkań wziąć jak najwięcej.